Siemano, Marek Maro Krawczak, a razem ze mną niekwestionowany mistrz kategorii średniej już po pierwszej obronie pasa Paweł Pawlak, witam.
Witam serdecznie, dokładnie, no podobno jesteś mistrzem, dopiero jak go obronisz pas, więc udało się to zrobić.
Ja najpierw zapytam, bo krąży taka legenda w MMA, ty pewnie to już możesz powiedzieć jako tak doświadczony zawodnik, że pierwsza obrona pasa jest znacznie trudniejsza niż jego zdobycie, czy możesz to potwierdzić?
Tak, no zdecydowanie była to cięższa walka niż z Tomaszem Romanowskim, ale też cięższa, bo miałem bardzo dużo na głowie generalnie i bardzo dużo kontuzji do tej walki, bo były to ciężkie przygotowania, bo miałem 6 ciężkich kontuzji. W ostatnim tygodniu jeszcze ten lędźwiowy mi siadł i nie było łatwo, ale ja nie odpuszczam walki, jeszcze takiej walki, no, to był co-main event, więc było ciężko to odwołać, nawet bym z blokadą kręgosłupa tu wyszedł. Ale no zrobiłem to, może to nie była taka widowiskowa walka, ale jestem ogólnie zadowolony, że zawalczyłem taktycznie i zrobiłem po prostu to, co miałem zrobić.
Słuchaj, a właśnie jak ty to znosiłeś psychicznie, dlatego że no kręgosłup to nie jest wybity palec u lewej ręki, tylko to jest naprawdę ważna sprawa. Jak ty do tego podchodziłeś, czy był jakiś taki większy strach przed walką?
Nie no, był, bo jakby mnie sparaliżowało, to byłoby ciężko ogólnie. Ja od wtorku, jak już to zaczęło jakby się pogłębiać, to już nie mogłem stać na nodze, bo miałem paraliż do lewej nogi i było grubo. Ja aż nie wierzyłem w co się dzieje, tak? Jeszcze wziąłem takie leki bardzo mocne, przeciwzapalne, żeby to puściło, to mi stanęła waga od hydrolizy i kurde, miałem sporo kilogramów do zbicia, a miałem mieć bardzo mało, bo ja robię szybciej wagę i żeby się nie męczyć. I wszystko szło generalnie tak, jak nie powinno iść i były złe myśli, ale nastawiłem się, że muszę zrobić swoją robotę i się udało generalnie i jest z nami pas.
Jest z nami. Nie wiem, czy tutaj Dawid czegoś nie ten, a nie chce czasu zabierać?
Nie, spokojnie.
Szedłem go przytulić na wizji.
O, no.
Na wizji.
Do zobaczenia na treningu.
Do zobaczenia.
Dawid Gralka, bo nie wiem, czy tutaj było widać twarz, natomiast
To mój trener od motoryki, jakby co.
no i też Cutman KSW zresztą i były zawodnik federacji.
Dokładnie.
Paweł, ja jeszcze zapytam, dlatego że wiele osób przy tych kursach, które były na tą walkę, nie wnikam, to już uważasz, że słusznie czy nie, natomiast wiele osób mówiło, że nie opłaca się stawiać na Pawlaka, warto postawić na to, że się to po prostu szybciej skończy tam na minus rund.
Tak, wiem.
Czy ty też się spodziewałeś, no pewnie też kontuzja kręgosłupa miała na to przełożenie, natomiast czy ty się spodziewałeś, że to potrwa pełny dystans?
Wcześniej nie, ale w tym tygodniu tak, że nie będzie to łatwe i wiedziałem, że nie będę ryzykował, że nie będę, nie wiem, wchodził mocno. Chciałem obalić ogólnie Michała i z tego obalać, bo jak go obalałem, to generalnie dobrze to wychodziło i go kontrolowałem, biłem. Dostał tam parę łokci fajnych.
Teraz pamiętam, że ci strasznie szybko wstał, że ty chyba obaliłeś i on od razu w kimurę chyba chciał złapać i...
Tak, chyba w czwartej. Nie, w kimurę nie, wstał po prostu. W czwartej rundzie to chyba było.
Okej, tak, no.
Chyba wyhaczyłem mu kopnięcie.
I generalnie bałem się tych zapasów ogólnie, nie będę mówił, że nie. Ale no ogólnie no ta stójka mi chodziła i mówię, nie było to takie efektowne, jakbym chciał, ale no czasami walczymy po to, żeby wygrać, a nie po to, żeby też sprawić, nie wiem, bonusy i tak dalej. No trzeba robić tak, żeby wygrywać, a nie ryzykować.
Słuchaj, wielki wieczór dla znanego aktora zresztą po ostatnim vlogu Dawida Pepłowskiego, wielki wieczór dla Octopus Team. Widziałem, że zacząłeś już udzielać wywiadu zaraz jak się skończyła walka Bartosa, ale jak to oceniasz występ swojego ziomala, no bo kurde, taką walkę co miał, no to jedna z większych w historii KSW, no i widziałem, że oglądałeś z wypiekami na twarzy, zresztą widziałem twoją reakcję, jak weszło to latające kolano w trzeciej rundzie, także no.
No, ogólnie chyba pierwsza przeprawa Bartosa taka ciężka, bo nigdy nie miał takiego jakby wyzwania. Równa walka, bardzo równa walka i trochę się nie spodziewaliśmy, że ona tyle będzie chciał Parnas w tych zapasach podziałać. I no myślę, że w końcu przeżył to, co ja przeżyłem, bo ja już 6 takich walk zrobiłem mocnych i dużo na decyzję, więc teraz poczuję, co to jest 5 po 5, tak? I myślę, że weźmie się jeszcze bardziej do pracy, bo jest bardzo ambitny, będzie pewnie bluźnił, że walka i będzie robił wszystko, żeby poprawić to, co teraz nie zagrało.
Paweł, ja się muszę ciebie zapytać, bo jesteś mistrzem, więc musisz się tym martwić, a mianowicie jeszcze chwilę przed twoją walką, starcie Damiana Janikowskiego z Tomaszem Romanowskim, mówiło się o tym, że kto nie wygra w tej walce, to Paweł Pawlak będzie musiał komuś dać rewanż, bo taki wydaje się, że poza jeszcze Piotrem Kuberskim taki w miarę naturalny eliminator. Czy ty się spodziewałeś tego przebiegu, czy ty się spodziewałeś, że to prawdopodobnie Damian Janikowski twoim kolejnym rywalem zostanie?
Ja to cały czas mówiłem, jeśli Damian będzie chciał w stójce się z nim bić, to przegra, ale jeśli będzie robił zapasy, będzie robił MMA, to wygra. No i tak się stało. Tak zrobił zapasy, zrobił MMA, więc Robert, co gadam, Tomek, jak dostanie już pierwsze sprowadzenie, to już puchnie i jest ciężko i było widać, że pierwszą rundę przegrał, dwie wygrał i było widać, że jest lepszy. No, ja Damiana bardzo lubię i chętnie z nim zrobię ten rewanż i to będzie coś pięknego, bo to jest fajny człowiek, pozytywny, z szacunkiem do drugiego człowieka, więc ja zawsze jestem na tak z takimi ludźmi lub ze Scottem Askamem, bo jeszcze się z nim nie biłem, więc te dwie walki mnie interesują.
No, on teraz po porażce, nie? W KSW przynajmniej, no bo wygrał z Markiem Dosysem na oktagonie, ale...
Ale później wygrał, no tak, tak, wiem, ale jest trzeci, więc jeszcze jakiś ranking jest, a tylko z nim się nie biłem jeszcze.
Słuchajcie, piąta minuta wywiadu wybiła, a nie chcę być rywalem w drugiej obronie pasa, dlatego kończę, bo obiecałem krótki wywiad.
<laughs>
Paweł, gratuluję.
A się wydłużył.
Troszkę się wydłużył, także mam nadzieję, że widzimy się niedługo.
<laughs> Dobra, dziękuję serdecznie. Dobra, dziękuję serdecznie.
Dzięki wielkie.